Też nie wiedział, co to jest, bo to dopiero była tak naprawdę, powiedzmy, nowość, bo to tylko był tramal. Fentanyl tak. Fentanyl tak. Fentanyl tak. Fentanyl tak.
Twoja suka łypie okiem zawsze, gdy wchodzę na bankiet. KAŻDE KLUBY ROZBUJAMY, suko, codziennie ja w trasie. Chciałeś być jak masa, w sumie no to trochę jesteś. No bo jak się rozpierdalasz, no to najpierw kurwo siebie. A ja ciągle numer jeden, nawet za lodami płaci. Bo pociągnąć raperowi to się głupiej suce marzy. A na nogach nowe Nike, przekaz wali ci jak high kick. Jak wyjdziemy z kastetami, to się możemy pobawić. Kra, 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 gra jest moja. Z policją na bakier ja oddzielam ich jak boja. Szybki strzał jak bojka i chuj, koniec gadki. Wezmę cię daleko, szybki numer w Maserati. Tak jak to story, jako raper mam zabawki. Na głowie kominiarka i czekamy do rozprawy. sześćdziesiąt osiem trzysta, to miasto wrzucam w mapę. Prokurator zadziwiona, jak dobrze je robię palcem.
Odpowie również za usiłowanie zabójstwa dwóch innych osób.
I stwierdził, że obawiał się o swoje życie i zdrowie, bał się, że zostanie zaatakowany przez grupę ludzi zarówno z prawej, jak i z lewej strony. Obawiał się o swoje życie i zdrowie. Obawiał się o swoje życie i zdrowie. O swoje życie i zdrowie.
Kiedy wchodzę, robię twoją hoł, wiesz, nie muszę płacić za to. Dla niej numer jeden jak w życiu tramadol. Oni chcą mnie po imprezie zamknąć. Na wytrzeźwiałce szybki numer z policjantką. Na rejonie znają mnie z brudnej strony. Nie dziwię się, bo chodzę ciągle wkurwiony. A twoja suka napalona, gdy mnie widzi, mówi, że jest cała mokra. Ej, ej, szybka fota i robota zrobiona.
Szybka fota i do domu małolatkę z kwitkiem puszczam. My dalej lecimy, after ziomek z wódką już się spóźnia. Wsiadam R S siedem, lakier odprysnął od noża. Jak ustawka to na ręce, a nie w dłoni trzymasz Glocka. Same pizdowate szmaty, mordzia lepiej zapnij pasy. Może nie życie Araba, za to w Polsce robię stany.